Bo tak naprawdę e, o Kędzierzynie-Koźlu w ostatnim okresie czasu mówi się tylko w kontekście kłótni, swarów, wojen politycznych. E, e, nie mówi się o pozytywnych rozwiązaniach dla miasta i mieszkańców i to jest chyba niepokojący sygnał, bo zamiast dyskutować na temat szukania inwestorów do miasta, na temat rozwiązywania problemów czy z lądowiskiem przy szpitalu, to się mówi tylko o tym, kto z kim i dlaczego, kto przeciwko komu. I te kłótnie, szczególnie widoczne w Radzie Powiatu, gdzie nie można wywołać zarząd powiatowy, nas niepokoją. Dodatkowo na marginesie chciałbym powiedzieć, że posłowie ziemi opolskiej, także pani poseł, która wywodzi się z Kędzierzyna-Koźla, zamiast gasić ten pożar emocji, niepotrzebnych emocji, to do, do, dolewa oliwę do ognia i na zasadzie takiej, a niech się pali, bo coś się dzieje i po nas tylko zniszcze, i dlatego musimy głośno zaprotestować jako posłowie ziemi opolskiej, że ta sytuacja jest niepokojąca, jest złą sytuacją dla całego powiatu, bo tak naprawdę czy to Kowalskiego, czy to pani Tomali, czy Garbowskiego nie interesuje, nie interesuje sytuacja taka, kto z kim i dlaczego, tylko interesować mieszkańców Kędzierzyna-Koźla powinno to, jak się rozwiązuje ich problemy. Myślę i apel tutaj do samorządowców, że zapomnijcie o partyjniactwie,